Cześć, Swords and, Swords and Sandals cztery. To, że dzisiaj, dzisiaj live z tego kręcę. Jak widzimy w tytule, chciałem kiedyś zrobić dziesięć odcinków. Na razie zrobimy jeden odcinek dzisiaj, potem zrobimy jeden odcinek z Dicey Dungeons mody. I myślę, że zrezygnuję z czegoś takiego jak lista live'ów do przerobienia, no bo sam, sam widzę, że i tak wybieram live'y, które mi są wygodne, więc te live'y myślę, że kiedyś dobiegną do końca.
Więc myślę, że zrezygnujemy z tej listy, co tam wysłałem. Będziemy po prostu na bieżąco live robić. Nie będzie też live'ów planowanych na zapas. Mm, tylko będą randomowo jakieś live'y wlatywać. Może czasami będę was o to pytał, jakiego live'a chcecie. Ale tak to będą randomowo wybierane. Myślałem, że coś, taka rozpiska z live'ami pomoże z, mm, z tym, żeby live'y były regularnie. No nie, jednak nie. Więc y, po prostu będzie taktyka w stylu, że będzie dzisiaj level dwudziesty, nie, to jest, ile to jest odcinek, no level siedemnasty mamy, mamy, mamy odcinek dwudziesty? Coś mam wrażenie, jakby coś tu nie gra. <laughs> Zaraz się to wyjaśni. A my wybierzmy kartę, albo niech karta sama zostanie wylosowana. Dawno czwórki nie było, nie? Czwórka fikcyjna edycja. Tego dawno nie było. Już wchodzimy w te w lód. To jest siedemnasty odcinek. Nie wiem, czy mi się dwudziesty tutaj strzelił. To jest odcinek siedemnasty, nie? Okej, tutaj widzę, że ludzie powchodzili w gierki. Jeden wygrał walkę. Albo przegrał walkę, no nie wiem. Hmm. Dobra, nie będziemy kasy tracić. Mamy tutaj kartę, która w sumie nic nie zmienia nam w grze, bo mamy tylko kar- kartę, która daje kasę. Znaczy nie daje kasy, nic nam nie daje. No bo po co nam karta do sklepu? Karta do sklepu nic nie daje. Nawet nie jesteśmy w stanie niczego kupić, nie? Bo nie ma te, takiej możliwości, żeby taką kwotę uzbierać. No, ile my tu mamy? No dziesięć golda. A, no tak, bo to jest w sumie karta, która też może pominąć turę. Dobra. Mamy tutaj naszą symulację.
Dobra, no to co? Lód. Kasa nie ma co walczyć, bo tam jest połowa, pół stówy tylko, nie? Prag. W ogóle już wyleciał jeden z naszych przeciwników, nie? Myślę, że ewentualnie moglibyśmy zrobić regular-, regularność live'ów, to co było kiedyś, nie? Że mamy trzy dni przeznaczone na live, nie? Czyli piątek, sobota, niedziela. I po prostu pogrupować, że akurat dzisiaj z tego live'y, jutro z tego live'y i tak dalej. Kiedyś tak było, nie? Jeszcze Skupi H D wtedy była live'owana. Zawsze jak był ten sam dzień tygodnia, to ten sam zestaw live'ów, więc to moglibyśmy do tego wrócić. Wtedy to akurat się sprawdzało. Jak wypadły live'y, no to na przyszły tydzień było wiadomo, że z tego samego jest, nie? A jak widać, no w weekendy nie jest takie trudne, żeby live'y regularnie dla was nakręcić. Okej, Alchemista wygrałeś. Wy-, wyleciał czerwony. A my jak widać nie możemy nic zarobić. Zarobi-, zarobiliśmy jedną walkę wygraną, a to nie daje nam no nic. To nam nic nie daje. Możemy to sobie mieć, ale nie mamy z tego pożytku. Mm, spróbujmy w coś zagrać. Okej. Gierka, która nie wnosi kasy dobrej do gry. O! Ha. No, zarobiliśmy dziesiątkę, którą przed chwilą straciliśmy, więc no wyszło na zero. No to są, tu są takie gierki, nie, których się nie da wygrywać. A jak się da, znaczy wygrać się da, ale taka kasa wchodzi, że lepiej odpuścić. No ale to są takie gierki, które nie, nie idzie ich dobrze zrozumieć, nie, nie można ich dobrze zrozumieć, no.
Cześć. Zmodowany? No tak. Mamy tak, maskę. I teleport do przodu. Zobaczymy, co z tego będzie. Ile kasy zarobimy. Hmm. Maga może pokonamy. Tam za, za nim była chyba ta... Hmm, zamrożenie, te czerwone pole chyba było. O! Coś mi się wydaje, że...
Inferior life form.
To my postoimy trzy kolejki, dobra. Jakie jest pole za tym? To czerwone, nie? Tak, to czerwone jest. Myślałem, że jeszcze chyba... Że tu za nim jeszcze coś jest. Nie. Pole po prostu leci tak. Okej. No to my postoimy kolejkę. Widać, ta gra na siedemnastym odcinku jest średnia. W tej ulepszonej wersji czwórki, nie, to zawsze się leveluje. A to jak się gra, to potem nam zalicza, naliczają za to kasę, nie? Tak jak gramy. Aha, y, hej. A co on miał za kartę? On ma tutaj właśnie, oni mają przecież karty. On wszedł w to, ale nie zawalczył. O co chodziło? On w to wszedł, ale nie chciał walczyć. Tam Sando był z prawej strony. A my co? Land the, the Last Stand. E, gierka, która jest dosyć... No, ma kiepską tę czułość. Bo oni są za szybko. Jak, jak ci żołnierze są... Mm, no, czasami nie idzie w nich kliknąć, nie? No, albo kilka razy trzeba poklikać. Tylko że niestety i tak są w stanie oni szybciej dojść do wojsk niż ja ich wyklikać, nie? Dobra.
Ale poleciał. Damy radę jeszcze kogoś? trzydzieści dwa golda. Kiedyś z tej gierki więcej się kasy zdobywało, teraz z nią coś jest nie tak i tak to leci. No stare Swords and Sandals nawet były fajne, choć te nowe nie są takie złe. No rzeczywiście. Mówimy o nowych, w sensie tu zmodowanych, czy mówimy o tych Immortalsach i tak dalej? Jedyny co zarabia dwadzieścia golda, nie? Ja najchętniej bym któregoś oskubał z kasy, ale ktoś by musiał wyzwać mnie. Okej, mamy maskę. Yy, dobra, Paladyn, chodź, może kasę oddasz? Mądrala z niego, nie? On ze mną raz przegrał. On ma więcej kasy ode mnie, a chce się o kasę bić. On ma te trzy stówy, nie? On ma trzy stówy, ja mam pięćdziesiąt dwa. Kłania się tutaj myślenie. Ale przeciwnicy w grze zawsze są tacy. Yy, chętni grać i żeby nie stać trzy kolejki, nie? Albo żeby się nie dać wyeliminować. Więc wtedy kasę oddają. <laughs> Okej, tracisz kasę. I ta kasa i tak jest niepotrzebna, bo przecież oni nie, nic tego nie mają. Więc nic nie zarobiłem, ale ktoś mi oddał kasę. Ja prawie nic nie zarobiłem, nie? O, biją się. Który wleciał? A. Magik niby taki sprytny, ale przegrał. Alchemist. Fajna gierka, może coś zarobimy jeszcze. Zarobiliśmy dosyć malutkie grosiki. A teraz tylko zdobyliśmy więcej kasy, bo wywalczyliśmy to w uczciwym pojedynku. Nie jest tutaj łatwo zrobić te combo na pięć potków, nie? Akurat teraz wyszło, nie? Można się w to bawić. O, siedemdziesiąt golda, ładnie. Ale nie jest to aż tak potrzebne. Zmodowanych nie uznaję za nowe, dlatego że po prostu są zmodyfikowane starą wersją gry na tym samym kodzie, tylko dodają nowości. No, okej. Okay. Coś tu się porobiło na tej planszy, nie wiem co. Yy, idziemy, no niestety, czerwone pole. A widzę, że tego to do mety już ciągnie. Ale jakby co, to byliśmy na, na samym końcu. Będziemy na pierwszym miejscu, nie? Więc jak mi teraz wygrasz, chyba że cię wy-, wywali z gry. Hmm, zamroziło tamtego.
O, jakby tamten wyleciał z gry, to byłaby jeszcze szansa, ale my i tak wygrywamy, nie? On zdobywa za walki i za kasę. Chociaż ja chyba za walki też zdobywam. Nie, ja dwie walki wygrałem, tylko z nim. Dwie walki wygrałem tylko z Kragiem. Alberta nie udało się pokonać. A Warblom wyleciał, zanim się dobrze zapoznaliśmy z grą. O, chyba jednak nie wygramy tej gry. Mamy tylko te. Dobra, czyli w takim razie ty masz trzy, my mamy dwa sandały. Z Immortalsami mi jak mi idzie? Serię zamknąłem, bo jakoś mnie nie, nie wciągnęła. Yy, były dwa podejścia do Immortalsa, nie? Mamy drugie miejsce, ale zarobiliśmy no jakieś tam malutkie pieniążki. Okej, intelekta rozdajemy, nie? Arena SmackDown. Dosyć sporo kasy, ale my jak, jak na razie oszczędzamy. Mamy dobrą postać, więc warto jest, żeby kasa... Ważne jest, aby kasa była na zapas. Potem będzie łatwiej przy ulepszaniu naszej postaci na te wyższe poziomy, nie? A spoko, trochę szkoda, że zamknięta. No i mm, na końcu tamtej Immortalsowej serii coś tam wspominałem, że może do niej wrócę. Na razie do niej nie, nie wracam. No ale no może faktycznie będzie kiedyś powrót. Tylko że no zamknąłem serię też dlatego, że małe zainteresowanie było. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.